Czy za 120 zł można zrobić urządzenie do zmiany opon, zdejmowania i do nakładania w samochodzie? Mi to akurat się udało, bo kosztowało mi tylko ta końcówka 55 zł bodajże. No i jeszcze elektrody do spawania i tarcze do Boscha. A złom miałem swój tam taki różny. Tam jak każdy ma gdzieś właściwie coś tam może pod ręką. Ja miałem to, co miałem, to wykorzystałem. Ale dzisiaj chcemy to właśnie przetestować, jak to będzie nam się sprawowała ta maszynka. No i zobaczymy w takim razie. A to tak wygląda. Także też tutaj pospawane. Spawarka nie za szczególna. Jeszcze jakaś stara babcia, ale działa. Tu na sprężynie też dałem to, żeby było ruchome. Do tego młody tam już kończy odkręcać koło. Tobiasz, długo jeszcze? Zaraz wypróbujemy na pierwszą linię weźmiemy Peugeota. No bo akurat nowe opony kupiłem. Roczne, używane, ale te są już zjechane. No i zaraz będziemy dawać. No, a to jak będzie się dobrze sprawować, to właściwie każdy powinien coś takiego mieć. No bo czasami coś trzeba zdjąć nawet, a nie ma czym. Dobra, to bierzemy te koło i bierzemy się za robotę. Peugeotem lecimy. Powietrze spuścimy. Tutaj. I zobaczymy, jak nam będzie ta maszyna działać. Co jest tutaj? Bo coś mi tu wchodzi tu. No. Końcówka jakaś wiadomo. Muszę drugą wziąć. Wezmę, będzie dobra. Czekaj, to zobaczymy. No. No i zaraz będzie pierwszy test. Czy to będzie się warte była świeczki roboty. Dobra. I teraz tak.
Kawałek rury. Zakładamy. Tu się delikatnie. Można plastik też włożyć tu, żeby nie uszkodzić felgi czy coś. Ale o, idzie, zobacz. Elegancko młody, patrz. Jakby nie było. Cyk. Jedna strona jest. Drugą stronę położymy. Ja tu już no idzie. Przekręcimy. To jeszcze. No i poszło. Jeszcze raz, to nie odejdzie. I gaz. No, to już możemy tutaj zakończyć. Można też sprężynkę tak zrobiłem, żeby sobie tylko od razu zdejmować, żeby tu nie przeszkadzało mi. Jest gaz. Teraz tak, można też to trzeba będzie zdjąć. To już będzie nam potrzebne do zdejmowania opony. I teraz tak, do każdej felgi tutaj trzeba było, no bo zależy kto ile ma tych aut, czegokolwiek. Tutaj to podstawę co zrobiłem, to na każdą felgę zależy od samochodu, trzeba by było śruby wywiercić, dziury wywiercić znaczy. Więc ja do tej zapasówki już zawczasu wywierciłem. Tu powinno mi pasować. O. I na dwie śruby przykręcamy. To chwycimy tylko śrubami. I to powinno być, żeby to się siedziało masywnie. Dobra, teraz przykręcimy trochę kluczami, żeby to w miarę masywnie było. No tak. Jedna jest.
Druga jest. No i też trzeba, wiadomo, odważnik zdjąć, żeby nie przeszkadzał. O, tutaj się mocno. Dobra. No i teraz trzeba będzie wysmarować. Wysmarujemy to, żeby nam lekko schodziło. Zobaczymy, jak będzie ta maszyna działać górna. Czy to człowiek będzie z tego zadowolony? To właściwie tylko spawania to miałem tylko przez 2 dni właściwie spawania. To roboty wiadomo, że się nie liczy. Ale czasami to jest takie potrzebne, bo gdzieś tam z dwukółki czy coś gdzieś zmienić. Wiadomo, że czasami miałem i z Poloneza nawet jeszcze miałem 4 opony z felgami, ale to już się nie nadają, a też tak leżą. Można było jako aluminium na złom zaprowadzić, sprzedać to, ale nie ma czym to zdjąć. Dobra, to w takim razie będziemy sprawdzali teraz tą maszynę, czy będzie działało to. Ja tam troszeczkę tutaj. Dobra. No i dobra, teraz będzie chwila prawdy jeszcze tego. Potrzebna nam łapka. I tak. Ma to rzekomo być tu na tą końcówkę. I jedziemy z koksem. No i zobacz, już ładnie schodzi. Jedna jest. Teraz drugą. Zobaczymy. Trzeba jeszcze i tamto podważyć. Dobra. I druga. No i ładnie. Przytrzymam trochę. O, no sam jestem zaskoczony, że to będzie. Coś. Kurde, działa. To zdejmujemy. Na razie na bok. Oponę też już. To już licha opona, także to do wyrzucenia. A tutaj mam Opony zakupione roczne, ale w dobrym stanie, bardzo dobrym stanie. Teraz tylko kwestia tego, jak tu ma iść, to chyba tak będzie szło. No i zobaczymy. Przy nakładaniu jak to jest. Dobra. I teraz zobaczymy maszynkę, jak to będzie szło. Maszyna siedzi. No i teraz chyba w ten sposób. No i siedzi. No tu troszeczkę, dobra. No i to jest. Teraz tą jeszcze górną. No ale zobacz, ładnie idzie to też, nie?
No super.
Nie, to nie, dobrze, to nie. To niepotrzebne to jest tu potrzebne. Może tutaj trzeba tu. Siedzi. Kurde. Elegancko. No widzisz, sam jestem kurde zaskoczony. Luks. Warte było roboty. Jeszcze zobaczymy to. Powietrze wcisniemy. Gdzie miałem to? Gdzie to miałem ten kręcony? Tu jest? Nie ma. A gdzie to jest? Tak. Kręcimy jeszcze wentyl. I jeszcze powietrze dobijemy. Dobra, to już nam nie będzie potrzebne. W takim razie zabieramy na boczek i powietrze jeszcze pompujemy, zobaczymy, jak będzie. Poszło. Powietrze ma być, wiadomo, 2,2 chyba. No i starczy. No i dobra. I gaz. Także to dobrze działa.
I można samemu sobie w domu zmienić tak samo to. Nie trzeba po majstrach jeździć. Wiadomo, że trzeba wyważyć koła, ale ja na przykład do Peugeota to nie potrzebuję tego wyważania, tak, bo to i tak się wolno jeździ. Także, a jak gdzieś przy lepszych samochodach można sobie wyważyć, bo wiadomo, że później odbicia nie było na kierownicy. Ale i tak, to i tak jest po robocie właśnie. Jestem sam zaskoczony, że to dobrze działa. Warte było te 2 dni pracy spawania, a sprzęt wychodzi, że działa i dobry jest. No i koło gotowe. I o, proszę bardzo. Gancuś. A te urządzenie tak to całe wygląda jeszcze. Pokażę na tym, jak to wygląda. O. I tak to. Właśnie. Także to niedużo tego żelastwa, może ze 30 kilo czy coś. Nawet i gdzieś na złomie to można było kupić nie za wielkie pieniądze, może tam 7 dych, 60 zł może za złom. Ale takie małe urządzenia przydatne. I co jeszcze ważna rzecz, to zrobiłem to w garażu, ale to jest, wiadomo, że na środku nie może być, więc to sobie wyjmuję. Mam przewiercone dziury. Wyjmuję sobie, klina wybijam i to sobie wyjmuję, bo tu dałem taką wstawkę 40 cm posadzkę, zalałem i to jest porządnie siedzi. I to sobie jak niepotrzebne, to sobie gdzieś tam w kąciku człowiek postawi i po prostu to nie przeszkadza niczemu. A raz na jakiś czas potrzebne, to wtedy się wyjmuje, się wsadza i gra muzyka. No. Także sam jestem zaskoczony, że dobrze chodzi i chyba już nie trzeba nawet nic przerabiać. No, tak to wygląda. Spawanie jak spawanie. Ale dobrze, dobra rzecz. Dobra, powiem Wam, że jest dobra rzecz. No i dobra. A kto by chciał podejrzeć tu ze znajomych czy coś, to mogę i chętnie na miejscu pokazać. Dobra, no i to tyle.